Zima zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nią nadchodzi sezon łyżwiarski i hokejowy. W magazynie dystrybutora Global Synthetic Ice w Polsce panele Super-Glide są dostępne od ręki. To idealny moment, aby zaopatrzyć się przed sezonem, zapotrzebowanie rośnie z dnia na dzień. Każdy zainteresowany może również osobiście przetestować jakość paneli na miejscu, na profesjonalnym lodowisku o powierzchni 450 m2, które od ponad 3 lat działa nieprzerwanie przez wszystkie pory roku. Za tą technologią stoi Global Synthetic Ice, światowy lider w branży od ponad 25 lat, z tysiącami działających lodowisk Super-Glide na całym świecie i dziesiątkami tysięcy zadowolonych użytkowników. To firma, która wyznacza światowe standardy w dziedzinie lodu syntetycznego. Dlaczego Super-Glide? To nowoczesne, niezawodne i całoroczne rozwiązanie, które nie wymaga prądu, wody ani drogiej infrastruktury mrożącej i chłodzącej. Oszczędza czas, energię i pieniądze, zachowując przy tym maksymalną funkcjonalność. Może działać wewnątrz i na zewnątrz, niezależnie od temperatury i warunków pogodowych. Powierzchnia oferuje poślizg zbliżony do prawdziwego lodu, idealna zarówno do rekreacji, jak i intensywnych treningów. Super-Glide doskonale sprawdza się na lodowiskach miejskich, komunalnych i komercyjnych, podczas eventów sezonowych, a także w prywatnych realizacjach. To technologia, która daje radość z jazdy na łyżwach przez cały rok. Nie zwlekaj, sezon już się zaczyna. Skontaktuj się z nami już, zanim zapasy się wyczerpią.